Dzisiejsze wydarzenie i ten nasz wspólny koncert będzie sprawą ważną. Nie na dzień, nie na dwa dni. Tym bardziej, że przecież jest on dedykowany mieszkańcom Wielunia, czyli wam. To dla was. A jeżeli dla was, to wszystko.
Alleluja, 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 alleluja. O Filii et Filiae, Rex Caelestis, Rex Gloriae, morte surrexit hodie. Alleluja.
Szanowni Państwo, wyjechałem z Wielunia po ukończeniu studiów w 1966 roku. Pragnąłem kontynuować naukę i poddać próbie swoje zdolności i umiejętności w Paryżu, światowej stolicy sztuki. Ostatnie 44 lata to okres niezmiernie pracowity i zarazem owocny. Tak znaczący upływ czasu i niewątpliwy światowy sukces artystyczny, jaki odniosłem, nigdy nie zatarł pamięci o Wieluniu i przywiązania do rodzinnego miasta. Nigdy nie mogłem zapomnieć skutków niewyobrażalnego, zaplanowanego barbarzyństwa na mieszkańcach Wielunia w 1939 roku. Niemieckie naloty zmiażdżyły bezbronne, uśpione miasto. Ja wychowałem się wśród ofiar bombardowania. Wspólnie z nimi doświadczałem rozmiarów totalnego zniszczenia. Widziałem ich kalectwa, biedę i rozpacz oraz ślady krzywd, jakich doznali. Mając ciągle przed oczyma tą wielką traumę, nie mogłem pogodzić się z brakiem dbałości o rzetelne ujawnienie i napiętnowanie zbrodni dokonanej na mieszkańcach Wielunia 1 września 1939 roku. W pierwszej godzinie pierwszego dnia wojny. Przy każdej okazji w moich rozmowach w kraju i za granicą oraz publicznych wystąpieniach i publikacjach usilnie zabiegam o ujawnienie tej prawdy historycznej oraz o zachowanie pamięci dla ofiar bombardowania.
Naszym obowiązkiem jest tworzenie szlachetnej wspólnoty pamięci i pokoju w klimacie porozumienia ponad wszelkimi podziałami politycznymi i konfesjonalnymi. Projekt Wieczna Miłość rodził się powoli już w latach 70. Konkretną formę przybrał w momencie realizacji obrazu Wieczna Miłość w 1980 roku. Od tej chwili forma przedsięwzięcia szybko się skrystalizowała, przyciągając swoją pokojową wymową znanych na świecie pisarzy, naukowców i polityków. Przedsięwzięcie nabrało konkretnego wyrazu i formy światowego projektu pokoju podczas wystawy moich prac na wieży Eiffla, którą w roku 2000 Paryż oficjalnie witał trzecie tysiąclecie.